Nie, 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 nie. Ja! Jestem śmieciem! Hello. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie wbijam 1025 wygranych na skrzydłowych w CS2 i gram na mapie Vertigo, która w sumie po tym update'cie średnio mi się podoba. Idą rampy, bo ich tu słyszałem. O, już wyszli. Ja mam też tragiczną pozycję, więc tutaj ciężko mi będzie w ogóle hitnąć go. Muszę trafić idealnie w główkę. No i jestem śmieciem. Mój teammate ma na profilu napisane, że jest z Ukrainy, więc się go zapytam po skończeniu rundy, skąd jest. W ogóle cieszę się, że trafiłem na YouTubie w jakąś niszę kontentu ze skrzydłowych, ponieważ moje filmy osiągają po 500 wyświetleń ze skrzydłowych, więc chyba trafiam do jakichś koneserów grania skrzydłowych, albo po prostu casualowych graczy CS-a, którzy nawet skrzydłowych nie grają. Tego nie jestem w stanie powiedzieć. Możecie napisać w komentarzu, czy jesteście graczami skrzydłowych, czy gracie zwykle premiery, ale trafiliście na ten film, bo wam się wyświetlił na głównej, bo w sumie jestem ciekawy i aktualnie nie muszę nic robić, mam 0 killi, mój teammate za mnie tutaj produkuje się. Where are you from?
I'm from Ukraine.
Okay, I'm from Poland.
Oh, it's nice.
Thank you. Absolutna NPC rozmowa. Czuję, że teraz mogą pójść rampą przeciwnicy, bo chodzili midem, chociaż słyszę flesze na midzie, więc chyba znowu tamtędy pójdą. Ol szczelanina. Dobra, idę tam pomóc.
One very low HP.
O, zabiłem nade'em, fajnie. Teraz drugi został oponent. Nie wiem, czy to jest mądre. Jaki fart! To było chyba głupie, żeby tu pikować, bo nie miałem pojęcia, gdzie jest przeciwnik. W sumie czemu ja wziąłem to zamiast MP5? Mac 10 jest gorszy o wiele. Dobra, zagram z nim, żeby nie marnować pieniędzy, ale no nie wiem, po co wziąłem gorszą broń. Wydaje mi się, że na polskim YouTubie brakuje kontentu trochę ze skrzydłowych, bo ja na przykład w ogóle nie widzę filmów ze skrzydłowych, albo nie pojawiły mi się na głównej, a tak naprawdę jest masa ludzi, którzy to nagrywają. Chociaż w sumie za granicą też mało osób to nagrywa, nie wiem, jakoś ten tryb jest, mi się wydaje, popularny wśród graczy, bo dużo osób gra po prostu duo z jakimś kolegą swoim, ale jest rzadko nagrywany przez ludzi. No kiedyś na polskim YouTubie to Izak i Rojo, wiadomo, wrzucali te skrzydłowe dosyć często i były to bardzo popularne filmy na kanale Izaka. Zresztą sam je oglądałem, no było to według mnie bardzo ciekawe. I też fajne było w tych filmach, ja pierniczę, czemu ja się skupiam na gadaniu i takie coś później robię. Oj, on tutaj nie trafia jeszcze za WP. W filmach Izaka fajne było to, że on to wrzucał bez cięcia, całe na YouTube'a i 30 minut filmu było bez cięć. Ale mi się to podobało. Jak miałem tam 10 lat i to oglądałem. Ładne kile teraz zrobiłem. Te filmy Izaka ze skrzydłowych to po kilka razy już oglądałem z Roysonem. Szkoda, że teraz właśnie Izak nie nagrywa skrzydłowych, ani nikt z takich popularnych youtuberów. Znaczy Merwo w sumie nagrywał. No i też wiadomo, że Izak ma większego skilla. Myślę, że też dużo osób go oglądało przez to, że po prostu jest dobry w grze.
Dobra, skończę już japować o tych skrzydłowych i Izaku, bo gadam o tym przez chyba 2 minuty. Absolutny brak personality. Tylko gadam o kimś innym na swoim własnym filmie. Tu się ustawię, może to się okazać skuteczne. Rzucę jakiegoś nade'a profilaktycznie, może kogoś akurat trafię. Chyba nikt tu akurat nie stał, więc ten nade poszedł w zapomniane. Stanę sobie tutaj, bo w sumie to jak pójdzie. O, słyszałem go na midzie. Spróbuję piknąć, może akurat nie będzie tu patrzył. No i patrzył akurat. Sorry.
And 10.
Ten smoke trochę jest problematyczny dla mnie. Słyszę kolejnego smoka na site'a chyba. Ale może się nie będą spodziewać. Teraz dali Mołotowa, to może pomyślą, że mnie tu absolutnie nie ma, a ja się kryję w smoku, plantuję. Ale ten smoke jakby znikł, to by było idealne, no i zaplantował. Dobra, czekam. Nie ma nikogo. Tutaj też. O kurna, palę się, ale jestem śmieciem. Dobra, ubity był. Drugi jest tam. Nie! Jaki drewno movement, GH napiszę. Nie jestem zadowolony z mojego performance'u w pierwszej połowie, chociaż jest 5-3, więc to nie jest taki najgorszy wynik. I teraz grałem po stronie Tero, po której w sumie jest całkiem łatwo chyba na Vertigo, bo tutaj jak wchodzisz rampą, to antyterrorystą no ciężko chyba trafić, na pistoletówce szczególnie w przeciwników. Więc może nam się uda. Okej. No i on mi daje takiego heada ładnego, a ja nie umiem strzelać. Where do you live in Ukraine? If you live there.
No, I don't live in Ukraine.
So where do you live? Nie wiem. Nie! Daj mi tą bombę. No przecież on musi mieć takiego lowa. Nie wiem, czy da się tu jakoś bezdźwięcznie spaść. Pewnie się da, bo widziałem chyba na YouTube Shorts taki film, gdzie ktoś bezdźwięcznie spada stamtąd. Bardziej na TikTok, bo w sumie YouTube Shorts to nie oglądam od 2 lat.
Nice.
Nie odpowiedział dalej, gdzie żyje, a szkoda. Chyba nie chce się chwalić tą informacją. On jest na sajcie, widzę go na mapie, no to chyba powinien mu zrobić plecki, albo on tam jest. Może jakoś niezauważenie przejdę do CT, bo chyba mnie nie widział nikt, mam taką nadzieję, więc. Okej, słyszę ich. Dobra. Dobra, zabiłem. Rzuciłbym jakiegoś smoka, żeby on mógł zaplantować, bo nie wiem, czy on ma granaty. No i on się wywala od Digla. No on gra mądrze też z tym. Ole go zabiłem teraz fajnie, flick shota strzeliłem, ale grał tutaj mądrze, że tak pikował i się chował od razu. Mógł tak robić cały czas i bym go pewnie z tej AWP nie trafił.
Drop me, please.
Ale stwierdził, że sobie ucieknie po prostu do CT i przez to mogłem go zabić.
Thank you.
On skraca rampę chyba. They are boosting on site.
Okay.
I heard them.
No jest 7 do 8 w takim przypadku, no nie podoba mi się to. No teraz musimy wygrać, bo inaczej no remis to jest najgorszy rezultat. No nie no, może 9-7 jest jeszcze gorsze. Może przeniknę jakoś niezauważenie znowu do CT, to by było wyborne. Piknął, trafił mnie za WP w nogę. Plant. Czemu on nie plantuje od razu? Nie wiem, rzucę gdzieś tu smoke. On pewnie będzie na midzie gdzieś, albo nam robi plecy. Jak nam robi plecy, to teraz to sprawdzę. Nie. On ma WP też. Dobra, wygrywamy.
GG.
GG. O! Golda 2 w ogóle wbiłem tak losowo. Chociaż rangi to mnie absolutnie nie obchodzą. Po prostu zostałem do końca wyświetlania tutaj wszystkich animacji, żeby mieć miniaturkę później. A tutaj nagle rank up. W sumie to dawno nie widziałem chyba animacji rank upa, bo zwykle pomijam tą animację dostawania expa i tak dalej i wracam do lobby po zagraniu premiera albo turniejowego, albo skrzydłowego, a tutaj zostałem do końca, no i zobaczyłem animację rank upa. Teraz mam dla wszystkich quiz. Spróbujcie rozpoznać mapę, na której gram po tym, co widzicie na ekranie. Widzicie kawałek minimapki i w to, co się patrzy aktualnie. Także daję wam jeszcze 6 sekund. I jeżeli powiedzieliście, że jest to mapa Palais, to macie rację, ponieważ na niej właśnie gram. Hello.
Hello, bro. Go side, push.
Where are you from? Okay.
I'm Russia. Where from?
I'm from Poland. Okej, nie ma nikogo. Dziwne trochę. No i niestety mój sojusznik nie żyje już. Spróbuję pójść od okna, może kogoś zajdę od pleców i zaskoczę go. Nie ma tu nikogo również. Trochę podejrzane się to wydaje. Ale tragedia, no.
Nice, WH.
Czemu on powiedział nice WH? Wątpię, że tutaj jakieś cheaty przeciwnicy mają, po prostu patrzył sobie w okno, stając na sajcie. To nie było raczej podejrzane w żadnym stopniu, przynajmniej, no nie wiem, nie wydaje mi się. No i ten mołotow, który oni rzucają, jest dobry jakiś. A, no na razie jesteśmy absolutnymi przegrywami na tej drugiej mapie, więc to się musi odmienić, bo inaczej będę trochę rozjuszony. Kupię skauta i pójdę na górę i spróbuję zabić tego typa, co rzuca tego mołotowa. On tutaj pikuje zwykle. Mam nadzieję, że piknie i tym razem. I mam nadzieję też, że trafię. No i tym razem okazuje się, że nie piknął. Chociaż poczekam tu chwilę, może nie wytrzyma presji i pokazał się, ale mnie zabił. Jakie absolutne pośmiewisko, co my w ogóle robimy. Spuszuję sobie tutaj i tyle. Jaki śmieć! Zraszuję sobie teraz parapet. Może to być dobry plan, bo jeszcze ani razu tego nie robiliśmy. Dobra, zabiłem go, chociaż nie trafiłem w ogóle w głowę. Window. No on chyba wie. Dostał... Czemu on przestał strzelać? Dał mu dwa hitki i przestał strzelać, chociaż mógł dalej strzelać. Czemu on nie plantuje, no? Jak on to przegra, no to jest lamusem, muszę to powiedzieć otwarcie.
I jakie pośmiewisko!
Fucking aim.
That was horrendous. Rzucę tam nade'a, może kogoś akurat obije. A co? Gdzieś na sajcie stoi. Co to jest za miejsce w ogóle? Ja pierniczę, no jestem absolutnym przegrywem. Dobra. Trochę fart, że go tutaj zabiłem. Dobra, wygrywam pierwszą rundę w końcu.
Nice. Good job.
Ładnie. No i 6-2. Co prawda jest to fatalny wynik, to może jednak w drugiej połowie się coś tutaj odmieni. Tutaj i tutaj. Kupię może XM-a i gdzieś spuszuję. On tu chce iść? No to ja pójdę w takim razie tutaj. Chociaż z XM-em to może się wydawać gorsze miejsce do stania. Oni są na dachu. No i oby nikt nie patrzył pleców, bo tu często się zdarza tak, że patrzą przeciwnicy, nie patrzą. Nie no, patrzą! Ale on jest obity. Nie popatrzyłem się w ogóle do tyłu, no. Miałem się odwracać do tyłu, no i niestety już mnie zabił. Więc nie miałem okazji. A myślałem, że będą bardziej tam z przodu stali tego dachu, dlatego tak poszedłem do przodu i się nie odwróciłem w ogóle. On nie ma defa i tak długo mu schodzi. Okej, on przegra tą rundę po prostu na czas. You have no time. No i już przegrał automatycznie, no nie ma dosłownie czasu. No przynajmniej go zabił, ale co z tego? Co? Ej, on ma 200 IQ, że tutaj skanuje. Co, mój cień tu widać? Nie no, on po prostu tak skanował, ale to mądre z jego strony. Gdzie jest mój teammate? On wchodzi, a bo tam można wchodzić. Faktycznie, w tamtym budynku są schodki. Nawet o tym nie pomyślałem. Myślałem, że to są już jakieś budynki, które nie są nawet mapą. Dobra, on zabił przeciwnika od pleców. Okej. Z tym scoutem to akurat mądrze zagrał. W sensie jest zwykle mała szansa, że ktoś tam w ogóle stoi z antyterrorystów. A napisał: I could see you through the window. Lol. Nie wiem, jakie window, że co, że... A że tu? Nie no, nie rozumiem, jak przez okno mnie miał widzieć, co przez te okna? Że mu się odbijało. Nie, nie rozumiem, o co chodzi, że widział mnie przez okna. Może po prostu ma wallhacka i się próbuje wytłumaczyć tym, że mnie widział przez jakieś okna, co absolutnie nie ma sensu. Albo faktycznie mnie widział przez okna, tylko nie wiem, jakie okna. Myślałem, że mnie po prostu zaczął skanować losowo, bo to jest nawet dobre miejsce do skanowania, no bo tam jak ktoś stoi, no to możesz go zabić z AWP na hita nawet, myślę, przez ścianę. No i jest 5-7, więc w sumie nie jest nawet najgorzej. Chociaż niestety zostałem sam na dwóch teraz. Może tak skampię się. Nie, kupię AWP i pójdę na okno. Albo nie, pójdę tutaj i piknę z AWP po prostu dach. Albo tu? Dobra, zabijam na szczęście.
Nice.
Fajny entry frag tutaj zrobiłem. Zmienię sobie pozycję teraz, żeby nie wiedzieli, gdzie stoję.
Ładnie, 6 do 8. Może zremisujemy ten mecz. Chociaż nie jest to wygrana, no to i tak już wygrałem w tym odcinku, a tutaj możemy zrobić dosyć duży comeback z przegrywania 6 do 0, nagle zrobimy 9-9. To jest, myślę, duży sukces. Jak tu pójdą terroryści, no to mam raczej łatwe kille. No i nie mam łatwych killi, bo jestem absolutnym śmieciem w tą grę, no. Okej, drugi ma skauta gdzieś.
Side.
Nie wiem, gdzie on z tego skauta do mnie strzela. Co on tu skanuje w ogóle? Zabijam. Nie wiem, jak to jest też headshot. Lucky shot. Bo 5-7 jest po prostu mocno niecelny. Gdzie on z tym scoutem stoi? Dobra, już go widzę. No i nie trafiam. Już nie pikuję, bo się boję, że zdechnę, a widzę, ile mój teammate ma HP. Zagram mocno safe teraz.
Side.
Dał mi info, że jest site, no ale ja też mam słuchawki na szczęście, także słyszę go. On już plantuje. Spróbuję sobie spuszować parapet, chociaż to będzie chyba bardzo ryzykowne. Dobra, zabija. Nie, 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 nie! Ja! Jestem śmieciem! Jestem tragiczny! Widział go. Nice.
Good job, man. GG.
Thank you for the game, GG. No i fajnie, zniszczyliśmy marzenia przeciwnikom, chociaż ja trochę jestem niepocieszony tą ostatnią rundą, bo dostałem jak największy frajer kosę w twarz. Nawet nie od pleców, po prostu w twarz nie umiałem zabić przeciwnika. Dziękuję wszystkim za oglądanie, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek, subskrypcję, a jeżeli wam się nie podobało, to raczej nie oglądalibyście tego filmu do samego końca. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i żegnam.